Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Rywalizacja o tytuł Mr. Olympia 2019 rozpocznie się 12 września. Innymi słowy, w momencie publikacji tego materiału do głównego kulturystycznego wydarzenia roku pozostały niecałe 2 tygodnie. Tegoroczna rywalizacja jest o tyle ciekawa, że najprawdopodobniej poznamy zupełnie nowego Mr. Olympia, chyba że zwycięży tu Dexter Jackson, który posiada już ten tytuł z 2008 roku. Aktualny Mr. Olympia Shawn Rhoden raczej nikogo nie zaskoczy i nie pojawi się podczas tej rywalizacji, aby bronić tytułu. Po oskarżeniu o gwałt, które co prawda jest najpewniej fałszywe, musi poświęcić najbliższy czas na oczyszczenie swojego nazwiska. Fakt, że można znaleźć świeże materiały, na których wygląda, jakby przygotowywał się do konkursu, ale raczej robi to, żeby zająć czymś myśli i moim zdaniem można założyć, że tegoroczny Mr. Olympia rozegra się bez jego udziału. Nie będzie tu także Phila Heatha i najprawdopodobniej także Big Ramiego, który nie zakwalifikował się po tym, jak w 2018 był szósty i musi liczyć na specjalne zaproszenie. Widać zatem, że skład jest mocno uszczuplały i będzie brakowało zawodników, którzy byliby stawiani w roli faworytów. Oto lista wszystkich zakwalifikowanych kulturystów. Trzy największe nazwiska, między którymi najpewniej rozegra się walka o tytuł, to William Bonac, Roelly Winklaar i Brandon Curry, ze szczególnym naciskiem na dwóch ostatnich zawodników. Biorąc pod uwagę aktualny trend, czyli faworyzowanie bardziej estetycznych sylwetek i zwracanie uwagi na środkową sekcję, wydaje się, że za tegorocznego faworyta należy uważać Brandona Curry'ego. Jego górna część wygląda doskonale, ma świetne proporcje i wąską talię. Jedyny problem to nogi, które dość wyraźnie odstają. Należy pamiętać, że ta trójka rywalizowała już ze sobą na tegorocznym Arnold Classic, które wygrał właśnie Curry. Drugi był Bonac, Winklaar zajął dopiero piątą pozycję. Ten fakt daje Brandonowi ogromnego rozpędu i niejako przewagę, zanim jeszcze wejdą na scenę. Czy zdążył znacznie poprawić nogi od ostatniego występu, czyli od marca tego roku? Miał na to mniej więcej 6 miesięcy, więc pewnie spektakularnych ulepszeń nie zobaczymy. Najprawdopodobniej zaprezentuje po prostu kosmetycznie ulepszoną wersję sylwetki z Arnold Classic 2019. Patrząc na najnowsze aktualizacje jego muskulatury, można zakładać, że formę przygotuje doskonałą. Sylwetka prezentuje się naprawdę fenomenalnie. Ilość mięśni połączona ze świetną środkową sekcją sprawia, że jego tegoroczna wygrana jest bardzo prawdopodobna. Za największego rywala Curry'ego uważa się Roelly'ego Winklaara. Słaby występ na Arnold Classic 2019 był raczej wpadką i na jego świeżych materiałach z przygotowań widać, że raczej nie należy się martwić, czy zdąży z formą. Jest najbardziej masywnym zawodnikiem, który pojawi się tego roku na scenie. Pod kątem pełności i szalonego wyglądu nie będzie miał konkurencji. Pozostaje tylko kwestia, w jakim stopniu zredukuje tkankę podskórną i czy uda mu się kontrolować środkową sekcję. Tak jak mówiłem, patrząc na najnowsze materiały od jego załogi, wszystko wskazuje, że będzie w 100% gotowy, co sprawia, że jego walka z Brandonem Currym zapowiada się na jeszcze ciekawszą. Będzie miał nad nim przewagę masy, posiada także lepsze dolne partie. Wydaje się, że przegrać może tylko w pozach tyłem, w których radził sobie zazwyczaj trochę gorzej. Przeszkodą może być także polityka IFBB.
W przeciwieństwie do Curry'ego nie jest Amerykaninem i nie mówi płynnie po angielsku, zatem federacja może uznać, że nie będzie dobrym jej przedstawicielem po wygranej i mu to uniemożliwi, nawet jeżeli będzie tego wieczoru lepszy. Historia pokazuje, że IFBB pod tym kątem nie ma skrupułów, więc jest to jak najbardziej prawdopodobne. Bardzo możliwe jest także zwycięstwo Williama Bonaca, który nie zawodzi nigdy i zawsze jest świetnie przygotowany. Z drugiej strony nie należy liczyć na specjalne ulepszenia jego sylwetki, na jego ramię nie zmieści się już tak naprawdę nic więcej. Muskulatura pod kątem rozwoju poszczególnych partii jest tak naprawdę dopracowana i kompletna do granic. Z drugiej strony nie można nazwać jej estetyczną. Ma dość szeroką talię, daleko mu do finezyjnego wyglądu czy ciekawych proporcji. Myślę, że aktualnie sędziowie raczej nie będą faworyzować jego kształtów, mimo że wydaje się bardziej kompletny od Curry'ego czy Winklara, ale jest też bardziej bryłowaty. Z tego powodu prawdopodobnie uplasuje się za nimi na trzeciej pozycji. Dexter Jackson. Jeżeli zaskoczy wszystkich i zwycięży na tym Mr. Olympia, to będzie to najbardziej spektakularne zwycięstwo w historii kulturystyki. Swój dotychczas jedyny tytuł zdobył w 2008 i teraz ma szansę wygrać po raz kolejny, po 11 latach przerwy. Ostatnimi czasy był krytykowany za spadek rozmiarów nóg, dotknęła go także kontuzja lewego ramienia, natomiast na tegorocznym Tampa Pro wyglądał niesamowicie. Przywrócił rozmiary udom, w ramionach nadal widoczna jest lekka symetria, ale i tak wyglądał naprawdę imponująco, wygrywając z samym Luke'em Sandoem. Do wyglądu z najlepszych czasów brakuje mu tylko lepszej środkowej sekcji, która rzeczywiście zaczęła w ostatnich latach tracić na jakości. Jeżeli uda mu się ją poprawić, będzie bardzo wysoko. Kolejnym zawodnikiem, który zapewne znajdzie się w top 6, jest Luke Sandoe. Brytyjczyk, który z występu na występ jest coraz lepszy. Posiada dużą masę, twardy, ziarnisty wygląd, przynoszący na myśl Doriana Yatesa. Na ostatnim Arnold Classic zajął trzecią pozycję, wyprzedzając nawet Roelly'ego Winklaara. Z głównych zawodników zostali jeszcze Nathan De Asha i Juan Morel. De Asha nie może zaliczyć obecnego sezonu do zbyt udanych. Zwyciężył jedynie brytyjskie Grand Prix oraz zajął drugą pozycję na Vancouver Pro, przegrywając z Hadi Chupanem, który jest zawodnikiem kategorii do 212 funtów, czyli 96 kg. Nie będzie tu walczył o wygraną, ale myślę, że ma pełen potencjał, by znaleźć się wśród najlepszej szóstki. Juan Morel na najnowszym filmie aktualizującym jego sylwetkę tradycyjnie zachwyca rozwojem i pełnością w górnej części, ale wiadomo, że jego największa słabość to dolne partie. Zwyciężył tegoroczny New York Pro. Myślę, że także powalczy o miejsce w pierwszej szóstce. Z mniej znanych zawodników najbardziej wartym wymienienia wydaje mi się Patrick Moore, który będzie tego roku debiutował na Mr. Olympia. Jego największym atutem jest doskonały kształt górnej części, wąska talia i szerokie barki oraz plecy. Zapewnia mu to naprawdę finezyjny i estetyczny wygląd, mimo dużej masy. Ma pełne brzuśce, dobre kształty mięśni. Zwyciężył na tegorocznym California Pro. W jego sylwetce brakuje jeszcze trochę surowości i dojrzałości, także raczej tego roku nie będzie walczył o pierwsze miejsca, ale top 10 jest na pewno w jego zasięgu. Niestety zwycięzca Vancouver Pro 2019 Hadi Choopan nie otrzymał wizy, więc nie pojawi się na Mr. Olympia, co jest dość smutnym faktem, ponieważ mógłby namieszać w czołówce.
To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.